Witajcie kochani w nowym moim filmiku. Jak możecie zobaczyć po tytule, będzie to filmik poświęcony zakupom na AliExpress i będzie tam mnóstwo takich różnych rzeczy. Od biżuterii, po jakieś dodatki do domu. Będą też elementy dekoracyjne do fotografii, do zdjęć. Więc kochani, jeżeli lubicie takie filmiki, zapraszam oczywiście Was do oglądania. Zasiadajcie wygodnie, bierzcie sobie coś dobrego do picia, a my zaczynamy. Ja, kochani, sobie przygotowałam również w kubku, bo czasem mnie pytacie o kubek. Jest to kubek z Homli, tak? Nie, przepraszam. Kubek z, ha, z, z Homedew. Już mi się te sklepy mylą, wiecie. I zaparzyłam sobie zieloną herbatę z pigwą. Big Active jak zawsze, ale myślę, że wy znacie. Dobrze, moi drodzy, żeby już nie przedłużać. Ja tu mam ściągę. Pospisywałam sobie te wszystkie moje rzeczy, które chcę Wam pokazać. Troszkę ich będzie. I może zaczniemy sobie od pierwszych rzeczy, a mianowicie od tła do zdjęcia. Ja, jak wiecie, dużo wrzucam zdjęć na Instagrama. I ostatnio stwierdziłam, żeby te zdjęcia ładnie wyglądały, to muszę zainwestować w tła. I mamy różne tła. Ja Wam nie, może nie będę tak stricte już cen Wam pokazywała. Ja przebitki wszystko Wam pokażę. Ale tak mniej więcej chcę Wam pokazać, jak te tła wyglądają, jak one przychodzą. One przychodzą bardzo tak y, ładnie zwinięte, także nie musicie się obawiać, że coś się im stanie i tak dalej. Pokazuję Wam y, kilka sztuk, kilka, um, kilka takich e, bardzo interesujących, e, myślę, grafik. I ja tu sobie oczywiście wypisałam, że tła do zdjęć możecie dostać już od czternastu złotych, bo to też w zależności od wielkości. Mam też takie ogromne, które kupiłam za dwadzieścia parę złotych, ale tak już od czternastu z, y, możecie takie tło dostać. Myślę, że jeżeli Wy chcecie takie robić artystyczne zdjęcia, to szperajcie sobie, szukajcie sobie um, takiego tła na AliExpress, czy nawet na Allegro, jeżeli się obawiacie. No ale tutaj mówimy o e, zakupach z AliExpress, więc ja Wam oczywiście podlinkuję mm, te tła, które ja kupiłam, e, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to chodźcie w te linki, a myślę, że na pewno coś ciekawego dla siebie znajdziecie. Kolejnymi rzeczami, o których chciałam, którymi chciałam się z Wami podzielić, są różnego rodzaju etui na telefon. I będziecie mieli przebitki oczywiście, ale ja Wam tak mniej więcej pokażę. Są bardzo piękne, ładnie prezentują się na telefonie.
Więc myślę, że też warto sobie w takie, w takie rzeczy, takie etui inwestować i takie case'y też dostaniecie już od sześciu złotych pięćdziesięciu groszy razem z przesyłką. Postaramy się je Wam po, podlinkować. One są tyle fajne, że one są po prostu gumowe i z nimi się nic nie dzieje. Pamiętam, że jak ja miałam Nokię, nie pamiętam jaki model, to tam kiedyś kupiłam taką metalową i powiem Wam szczerze, że ta metalowa, ona mi zrywała połączenia, ona powodowała, że, że ten telefon, on był sam w sobie ciężki. To i jeszcze dodatkowo to etui z metalu powodowało, że ta komórka była jeszcze bardziej ciężka. Co prawda etui było piękne, bo było złote, ale było bardzo niepraktyczne. I teraz postawiłam, o, ten bucik jest też piękny, spójrzcie. Albo to, to mi się też ostatnio podoba i też nosiłam dość często. I one są po prostu, wiecie, yy, gumowe czy silikonowe i idealnie wpasowują się w mój telefon, więc myślę, że warto zainwestować te sześć złotych z groszami. No bo wiecie, no to możecie zmieniać sobie i za takie pieniądze to warto chronić swój telefon, bo ta zwykła obudowa, którą ma telefon, no, no nie chroni przed, przed tym, jak Wam telefon upadnie, czy nawet przed jakimkolwiek takim nawet drobnym zalaniem, a poza tym też, żeby nie, telefon się nie rysował. Ja jestem jak najbardziej za tym, żeby inwestować e, może nieduże pieniądze, no bo trzydzieści czterdzieści złotych na, na pewno za etui nie zapłaciłabym, ale już sześć złotych, dlaczego nie? Nie byłabym sobą, gdybym Wam nie pokazała różnego rodzaju pierścionków. Pierścionki, które ja już teraz nie kupuję, ale wiecie, no jakiś czas temu pozamawiałam te rzeczy, więc one do mnie powoli schodzą. No i stwierdziłam, że chcę się z Wami tym wszystkim podzielić. Pierścionki, na przykład taki, on przepięknie wygląda na ręku, zobaczcie, ładnie się mieni. Ja mówię, no ja zrobię Wam przebitki. Albo na przykład y, taki pierścionek, taka łezka, też ślicznie wygląda. E, I takie pierścionki, y, na przykład pierścionek łezkę kupiłam za około trzynaście złotych. Ten taki gruby, czy mam tak, około dziesięć złotych. Tutaj na przykład mam też taką przepiękną cyrkoniową y, obrączkę, też ładnie wygląda. To, to prawda, to, co prawda to nie jest prawdziwe srebro, to jest wszystko pos-, posrebrzane, ale powiem Wam szczerze, jeżeli Wy nie macie uczulenia, jeżeli lubicie biżuterię to i lubicie ją często zmieniać, to dlaczego nie? E, warto sobie takie rzeczy kupić, chociażby, nie wiem, na jeden sezon. Em, ja wiem, że oczywiście warto inwestować w dobrą biżuterię, w prawdziwą biżuterię, w prawdziwe srebro, w prawdziwe złoto. Em, ale wiecie co, jak czasem mi się coś po prostu podoba, tak zwyczajnie, po prostu, po ludzku, To ja, y, to ja chcę. Chcę mieć takie rzeczy, chcę móc wybierać, zmieniać. O, albo na przykład taka czarna mm, y, obrączka, taka zupełnie y, matowa. Przepięknie ona wygląda i akurat tę obrączkę kupiłam za około dwanaście złotych. Wiecie, te ceny są różne. Ja postaram się Wam, oczywiście, tak jak powiedziałam, podlinkować Wam te wszystkie przedmioty, wszystkie rzeczy, ale w momencie, kiedy ja je kupowałam, niektóre rzeczy, teraz jak patrzyłam, na przykład obrączka e, wcześniej kosztowała mnie jedenaście złotych, a teraz już jest około dwanaście złotych, więc te ceny naprawdę mogą się różnić, więc e, nie chcę jak gdyby też trzymać się kurczowo tych cen, no bo tak jak mówię, no ceny są różne w zależności od okresu, w którym kupujecie. E, więc jeżeli lubicie takie rzeczy, lubicie pierścionki, lubicie je zmieniać, lubicie je sobie um, testować, um, no to by nie przepłacać na tych produktach, to możecie sobie od czasu do czasu taki pierścionek kupić. Ja wiem, że jeżeli miałabym te wszystkie pierścionki zebrać, tak, no to wyszłoby mi, nie wiem, siedemdziesiąt złotych. Um, za siedemdziesiąt złotych w dobrym czasie w marce jest, wiem, że taki pierścionek też mogłam kupić i to było prawdziwe srebro. No ale słuchajcie, no każdy kupuje to, co chce. Ja akurat miałam ochotę na zakup takich pierścionków, więc jeżeli Wy macie ochotę, lubicie, to dlaczego macie sobie tej możliwości odmówić? I teraz będą już takie dodatki do domu. Mm, nie wiem, czy ja Wam pokazywałam ostatnio, ale kupiłam sobie taki srebrny liść, taką podstawkę, którą możecie używać do różnych celów. E, może być to na przykład właśnie taka podstawka pod naszą biżuterię, którą używamy codziennie i ta podstawka może być na przykład w łazience, czy, czy blisko naszej toaletki, albo na toaletce, albo naszego łóżka, gdzie pozbywamy się tej biżuterii przed snem. Ale może być to również taka dekoracja stołu, gdzie możecie położyć jakieś dwie, trzy pralinki, albo może być to też um, wasza mydelniczka. Zastosowań naprawdę tego liścia jest bardzo, bardzo wiele. Ja tego liścia, już Wam mówię, kupiłam na około trzydzieści jeden złotych. Tak jak mówię, no cena może się różnić. Nie wiem, czy ja go Wam nie pokazywałam też w którymś z filmików z zakupami AliExpress, ale jeżeli, jeżeli tak, no to, no to po prostu macie po raz kolejny przypomnienie, że taki liść, takiego, no taką podstawkę w kształcie liścia możecie sobie kupić. Z tego co pamiętam, były jeszcze do wyboru złote, um, no ale że ja mam większość u siebie rzeczy właśnie w takim wysokim połysku e, srebrnym, no to stwierdziłam, że srebro jak najbardziej będzie u mnie królowało i postawiłam właśnie na ten srebrny liść.
W jednym z vlogów pokazywałam Wam, jak otworzyłam paczkę właśnie z AliExpress i przyszły do mnie przepiękne miseczki. Spójrzcie, to są takie miseczki do serwowania. Ja myślałam, że one będą w kolorze czarnym, a one teraz, tak tu widzę w kamerze, to jest to taki bardzo zgaszony, ciemny, zielony kolor. Aczkolwiek no, w środku też takie są i tutaj mają, zobaczcie, taką obwolutę złotą. Przepięknie wyglądają. Obie jak stoją razem. Ja w tej jednej miałam praliny, tutaj miałam e, kostki cukru. No powiem Wam, że naprawdę bardzo ładnie to wszystko się prezentowało. E, mówię, no musi to stać obok. Były tam różne rozmiary. Ja już Wam mówię, jakie to były ceny. E, ta większa miska, e, ona była o średnicy jedenastu centymetrów. Za nią zapłaciłam trzydzieści sześć złotych i ona była najdroższa. Poza tym ta, ta mniejsza miseczka o średnicy dziewięciu centymetrów, ona kosztowała, kosztowała dwadzieścia osiem złotych. Wiem, ktoś może powiedzieć, że takie rzeczy są dostępne w Home and You, czy, czy Zara Home, czy na przykład chociażby w Homla, tam gdzie ja zazwyczaj kupuję, ale wiecie co, stwierdziłam, że chcę kupić, chcę, chcę przetestować ceramikę, jaka jest dostępna na AliExpress. Poza tym, patrząc na wykonanie, to ja nie sądzę, żebym trzydzieści osiem złotych zapłaciła za taką miseczkę w Zara Home, bo na pewno ona by kosztowała, nie wiem, stówę na pewno. E, dlatego, dlatego postanowiłam, że spróbuję, zamówię, jeżeli się nic nie będzie działo, to postaram się e, zainwestować troszkę w inne też przedmioty mm, ceramiczne. I kochani, już ostatnia rzecz, o której chciałam Wam powiedzieć, którą chciałam się z Wami podzielić. Um, ci, którzy dłużej mnie oglądają, oglądają moje vlogi, wiedzą, że um, ja kocham kwiaty. Przede wszystkim kocham kwiaty cięte. Ale zimą i jesienią trudno o tak naprawdę kwiaty, które mogłyby te cięte kwiaty, żywe kwiaty przetrwać w naszych wazonach, w naszych domach i dlatego inwestuję w kwiaty sztuczne. I tym razem postawiłam na takie lilie. Nie wiem, czy to są lilie, czy to są chyba lilie, tak mi się wydaje. Jak widzicie, są dwa czarne i są białe. Czarnych już nie widziałam na AliExpress, ale może akurat jeszcze gdzieś będą, więc będę szukała, bo ta kompozycja biało-czarna bardzo mi się podoba, więc jeszcze sobie domówię. Jeżeli chodzi o, o te sztuczne kwiaty, to akurat biały pęk, tam było dziesięć sztuk, dostaniecie już za około dwadzieścia złotych. Natomiast czy czarne sobie zapisałam? Nie, ale czarne, jedna, jedna chyba sztuka kosztowała mnie pięć złotych, także one były dość droższe. Widać, że one są też lepiej wykonane, bo mają grubszą tą łodygę.
No i są piękne, no w tej kompozycji, słuchajcie, wyglądają przecudnie. Nie wiem, wstawiłam je na razie do takiego wazonika, ten niebieski tutaj mi absolutnie burzy, um, <laughs> burzy mój, e, mój ład, jaki panuje w moim mieszkaniu. W związku z czym pomyślę sobie o jakimś innym wazoniku, może coś w bieli. Zobaczę, pomyślę. Ale myślę, że jeżeli chcecie inwestować właśnie w kwiaty sztuczne, to od czasu do czasu właśnie warto poszperać sobie właśnie na AliExpress, zobaczyć, bo oni tam naprawdę mają mnóstwo tych kwiatów i naprawdę niektóre mają w tak w rozsądnych cenach, że ja sobie gdzieś tam porównywałam nasze polskie strony do AliExpressowych i no i momentami to jest przepaść cenowa. Tak więc, kochani, jeżeli lubicie sztuczne kwiaty, zachęcam Was do tego, żebyście weszli sobie e, chociażby do tego sprzedawcy, którego ja Wam podlinkuję, bądź też po prostu, po, żebyście poszperali sobie na e, stronach AliExpress. Na pewno coś ciekawego dla siebie wybierzecie, znajdziecie. Mm, a poza tym cieszy oka. Myślę, że chyba każda kobieta, y, nawet jeżeli będzie miała sztuczny bukiecik y, i w swoim mieszkaniu, to od razu to mieszkanie będzie miało takie, wiecie, takie, nabierze takiej elegancji. Um, poza tym kobietki, no przecież my kochamy kwiaty, no tutaj nie ma się co czarować. Kochamy kwiaty. Moi kochani, i to były wszystkie e, akurat rzeczy, które do mnie dotarły. Czekam jeszcze na kilka zamówionych przeze mnie, bo zamówiłam sobie też e, taki pojemnik na okulary. E, co ja tam jeszcze takiego ciekawego zamówiłam? Jakieś łyżeczki. E, tak więc czekam, zobaczymy, jak to wszystko do mnie dotrze. Z całą pewnością, kochani, się do Was odezwę, pokażę Wam te przedmioty. E, a tymczasem chciałam Wam bardzo podziękować, że po raz kolejny byliście ze mną. E, jeżeli lubicie taką tematykę, jeżeli lubicie mm, filmiki zakupowe, jeżeli lubicie w ogóle AliExpress, wiem, że zdania są podzielone, wiem, że niektórzy są zwolennikami, niektórzy są przeciwnikami, ale jeżeli Ty jesteś zwolennikiem i lubisz podglądać, co inni kupują, co inni polecają, co innym się sprawdza, um, to koniecznie wciśnijcie subskrypcję, wciśnijcie dzwoneczek, abyście dostawali powiadomienie o tym, że nowy filmik wjechał na mój kanał. Jeżeli e, chcesz być ze mną na dłużej, będzie mi bardzo miło. Pozostaw ślad po sobie w postaci komentarza. A tymczasem, moi drodzy, dziękuję Wam pięknie i oczywiście do następnego. Ciao!
Send me.